To jest łatwo, to jest duży.
No, tata będzie miał lepszy czas chyba. Ile?
Ledwo.
Kasia ćwiczy narciarstwo biegowe i bierze udział w jakichś wirtualnych zawodach. Chyba dobiega do mety. Jest trzecie miejsce. Kolejna gra, tym razem wciągnięcie sani po śniegu. Mikołaj ciągnie co jakieś 40 kilo, tak?
Tak.
Idziemy na skocznię. Okazuje się, że to nie jest winda, tylko kolejka górska z wejściem jak winda. Mikołaj mierzy czas. Na razie jedziemy 30 parę sekund. No to pewnie gdzieś ponad minutę wyjdzie. No, jesteśmy na górze skoczni. Tu sobie robiliśmy zdjęcia. Takie fajne powinny wyjść. Fajnie widać Oslo, tylko tutaj niestety są jakieś chmury. A tam jest ten zjazd na dół po To jest ten zjazd. Było tam napisane, że najstarszy uczestnik 97 lat miał. Koszt takiej imprezy około 700 koron, czyli jakieś 200-300 złotych. Tak. Nie pójdę, może ci zapłacę.
To ja skorzystam z
Au! Dwójkami się jedzie.
Ja też tak chcę.
No i jesteśmy na samym szczycie. Widok bardzo fajny. Tu jest fiord. I tam w stronę lądu widok. Tu jest sam zjazd dla skoczków. Na koniec taki bajkowy plac zabaw. Baśniowy bardziej. Z elementami narciarskimi też.
2 hours later.
I to chyba najbardziej znana wersja Krzyku. Udało się nam załapać parę minut przed zamknięciem. Jest też granie na bazie jego pracy o słońcu. Wspinamy się po dachu opery, żeby siąść na nim i zjeść tutaj kolację.
Wędrujemy wokół twierdzy Akershus. Trochę ma takie japońskie mury. Została wybudowana wkrótce po wielkim pożarze Oslo. Czyli widok z twierdzy na fiord Oslo. Była sesja zdjęciowa, ale rzeczywiście okolica bardzo fajna. I nasz port, nie port, tylko prom.